Mamy to. Dzień dobry. O, biele. <clears throat> Mamy to, mamy to, mamy to. O, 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 o. Nie widać, że mam tu... E, nie wzięłam. Idzie kot. <laughs> Jest dokładnie po drugiej stronie. Jacksonik! Notesik. No. No ale przeszkadzasz. Kawę? Gdzie tu siedział? Siedział, patrzył mi w oczy. To jest agent. Ach. Jacksonik, masz jakieś postanowienia? Chyba nie. Chyba nie. Dzień dobry. Jestem Ania i to jest filmik, w którym ja się nie wiem, czy nazwać to postanowienia, jakieś takie plany, założenia na nowy rok, nowy T B R spoza strefy komfortu, rozliczenie się ze starego T B R-u, jak nam poszło przez cały rok. Ja nie wiem, czy my tu jeszcze nie mamy za jasno. O, tak, więc y, mamy o czym pogadać. Y, chcę tu też poruszyć temat ewentualnego ym, bana, czy tam systemu na kupywanie książek i jaką decyzję w tym temacie podjęłam. I, i co jeszcze? I tyle. Tam mam zapisane. Przygotowałam się. Mam tu zapisane w moim kajeciku. No i co? No to zacznijmy. No, rzecz, która chyba nas, Was najbardziej intryguje, bądź ciekawi, no to jest ten mój ban. <laughs> I liczenie książek. Tak, policzymy książki w tym filmie. A ja w ogóle jestem Ania i gadam o książkach. Kocham książki, czytam książki. Mam ich dużo. I tak. W zeszłe pół roku prawie miałam system trzy za jeden w kupywaniu nowych książek, bo uznawałam, że mam ich za dużo. Bo mam ich za dużo. I wtedy bardzo mnie to bolało, że mam ich tak dużo. Chyba to rozchodziłam trochę. Ale tak, policzymy, ile ja mam książek na półkach. Policzę zarówno te, które są przy... Właśnie nie wiem, bo chyba jakby najważniejsza jest dla nas liczba tych, których nie przeczytałam. Żeby tak za pół roku się, wiecie, <clears throat> zderzyć z prawdą, czy faktycznie udaje mi się wyczytywać to, co mam na półkach, czy jednak przybywa więcej niż ja wyczytuję. Zobaczymy. Ale chcę Wam powiedzieć, że nie robię sobie bana, ani takich wytycznych. Strasznie mnie to stresowało, nurtowało i było mi po prostu przykro. I przyniosło to skutek, bo faktycznie Jak ja potem policzyłam karteczki ze słoika, dobra, możemy się czepiać, bo były tam special karteczki, nie do końca były przeczytaną książką, więc to też nie jest dokładnie tak, więc ja myślałam, że ja będę liczyć książki po prostu ile przeczytałam i tyle kupuję sobie w miesiącu. Ale ja chyba się nie chcę męczyć. Jeszcze mnie mąż z domu z tymi książkami nie wywalił, więc aż mi jest ciepło, jak teraz podjęłam tą decyzję. <laughs> Więc chyba tak nie robimy. Ja nie wiem, ja wiem, znaczy wiem, nie wiem, ale sobie pogadałam. Mm, mm, mm. Znaczy, logicznie by było mieć takiego bana, takie jakieś ograniczenie w kupowaniu książek. Ale to mnie tak cieszy. Dla mnie kupienie książki jest po prostu, ja naprawdę, ja mogę nie kupować sobie ciuchów, perfumów, nie chodzę do kosmetyczek, pazury sobie sama robię, no dobra, do fryzjera chodzę, bo jestem siwa i tylko dlatego, tak bym sobie pewnie też sama ogarniała. Ale blond jest ciężki do ogarnięcia, pewnie miałabym żółte włosy po prostu, jakbym sobie to sama robiła, więc ja naprawdę nie wydaję na inne za bardzo mm, dziedziny życia. Nie wiem, no, no mówię wam, ja nie chodzę na jakieś zabiegi, na jakieś rzęsy, mnie to w ogóle nie kręci, ale jak sobie kupię książkę, <laughs> On, ja lubię w ogóle sobie położyć, żeby ja przez parę dni te nówki tak widzieć, oglądać, co przychodzę, pomacać i w ogóle mm-mm. Każdy ma swoje. No, nie oceniajmy, akceptujmy. Więc nie robię bana. Za pół roku przeliczymy jeszcze raz, czy ta liczba nieprzeczytanych książek, bo ta nas głównie interesuje, czy zmalała. Ja chyba ogólnie policzę, ile mam książek. Z ciekawości. Mój cel życiowy mieć biblioteczkę na tysiąc książek. Może kiedyś, jak się dzieci wyprowadzą i będę miała ym, dużo pokoi. Na przykład jeden cały pokój na <laughs> moje marzenie, ale to jeszcze muszę poczekać. Dzieci mam małe, jeszcze się nie wyprowadzają nigdzie. W sensie, w sensie to mnie przeraża, że one kiedyś się wyprowadzą. Ale jakby <laughs> w tym smutku, kiedy moje, któreś z moich dzieci będzie już samodzielne życiowo, na pocieszenie zrobię sobie w jednym całym pokoju swoją biblioteczkę. O Boże, jaka ona będzie piękna, ale ja jeszcze nie wiem jak. Okej, więc już wiecie. Yy, ja już wchodzę i sobie patrzę, jak wyglądał mój T B R. Wydaje mi się, że poszło mi całkiem nieźle, że nie będziemy się tutaj biczować. Przypominam, że T B R spoza strefy komfortu, no to to jest T B R, yy, w którym wybrałam dwanaście książek, na mniej więcej jedną na miesiąc, które są czymś innym dla mnie. Niektóre myślałam od początku, taka czułam, że siądą, ale niektóre to było coś takiego innego i nie żałuję. Nie żałuję, że, że, że się to udało, więc moi mili, ja Wam tutaj wklejam wszystkie książki spoza strefy komfortu i lecimy po kolei. Um, Siedem sióstr przeczytałam. Ten e, reportaż, um, żeby umarło przede mną, przeczytałam, Uwolnioną przeczytałam, Bator nie przeczytałam, Gdzie śpiewają raki tak, Idź mrozów tak, Wiedźma tak, Kornwet tak, Ken Follett nie przeczytałam, Lekcje chemii tak, Terror tak, Cień wiatru nie przeczytałam. Czyli moi drodzy, z całego T B R-u nie przeczytałam raz, dwa, Trzech książek. To ja uważam, że jest całkiem nieźle. Naprawdę myślę, że spokojnie mogę sobie pogratulować. I ostatnio to Wy wybieraliście mi ten T B R spoza strefy komfortu. Teraz wybrałam sobie książki sama. Dlatego, że część z nich już po prostu jakiś czas temu sobie yy, kupiłam i już je miałam. Jest tu zarówno literatura piękna, jak i, um, i horror. I, yy, to nie do końca tak, że to są same kla- klasyki, ale są to książki jakieś takie, mm, myślę, że niektórych bym sama nie łapnęła, a jestem w sumie ciekawa i jest to coś innego niż wybieram sobie, więc zrobimy nową tabelkę, w której powklejamy te oto moje cacuszka, te oto dwanaście książek. Ja nie o każdej wiem dużo. <laughs> Niestety, stety, może będzie miłym zaskoczeniem. I jedna książka, której nie przeczytałam w tamtym T B R-ze, przechodzi na następny. Tamte dwie, których jeszcze wyłącznie trzech nie przeczytałam, tak? Mam je na półkach. A nóż widelec mi najdzie. A nóż widelec słoik mi je wylosuje. Więc moi mili, nie martwcie się, bo tą książką, która przechodzi z poprzedniego T B R-u, jest to Cień Wiatru. Wiele osób mi ją polecało, więc ja jestem bardzo ciekawa tej książki. Tak też ona ponownie ląduje w, w nowej rameczce. Lecimy. To jest kawał książki, tak swoją drogą też. No. Ale nie boimy się grubasków. Idziemy dalej. Portret Doriana Graya, też taki trochę klasyczek. Um, ja w ogóle tą książkę dostałam, moi mili. Tak. No, nawet jest zakładeczka. Aha, bo to Vesper. No to co się dziwię. Ja tą książkę dostałam, bo nie kupiłam jej sobie samej. Ja kurczę. Czy to nie jest od Ka- czy to nie było od Kasi? Bo wiecie, ja mam to szczęście w życiu, że czasami ludzie mi wysyłają książki. Więc mam, mam swojego Doriana. To nie jest gruba książka. To jest w ogóle chyba najcięższa książka z wszystkich, jakie tu mam. <laughs> Więc taki trochę klasyczek o chłopaku, który... Coś tam było, nie? O, chodzi o ten portret, że on u, jest uwieczniony na nim i co, on się nie starzeje? Coś tam nie pamiętam, nie, nie wiem. Dlatego to chcę przeczytać. Więc mam. Potem kolejny z takich klasyczków. Przepraszam, patrzę, bo kot po prostu, nie wiem, co on tu robi. Nieważne, nieważne. Cały Jacksonik. Kradnie show mamusi. Następna. Frankenstein. Ja wiem, że ta książka dla wielu osób jest taką książką życia i zbierają, bo tych wydań też jest miliard, zbierają po tysięcznym jakimś tam egzemplarzu tej samej książki, co mnie bardzo dziwi. Ja nie mam taka, takiej jednej takiej perełeczki, w której bym miała każde możliwe wydanie i w ogóle. No jest to klasyk i warto by znać. Poza tym y, był nowy film ostatnio. Ym, chyba dobry, więc może najwyższy czas przeczytać. Y, to akurat jest jedna z książek, która myślę, że może mi, y, może mi siąść, więc tak, więc mamy Dra- y, Frankensteina i tak zawsze obok Frankensteina to Dracula. No to tu to już w ogóle też klasyczek, nie? Kurczę, czytam tyle. Jejku, ale ona jest brudna. Mam ją z drugiej ręki. Jak wygląda pod spodem? Przepraszam, ja zaś mam po prostu... Tu wygląda ładniej.
Tu jest nie ten, może ja sobie ściągnę tą obwolutę na stałe, bo ona jest po prostu sponiewierana. Ja to miałam za jakieś, chyba na jakimś booksale'u mi się udało za parę groszy. No ja Drakuli nie przeczytałam, no proszę Was. To podejrzewam, że mi siądzie. Myślę, że w ogóle Frankenstein i, i Dracula to są takie tematy, które raczej powinny być mm, blisko dla mnie. Tu co Wam powiem, Upiór z opery. Agata gadała o tej książce i sobie pomyślałam, mmm, w sumie, hmm, chcę, mam. <laughs> Ją w ogóle kupiłam na targach e, razem z Pawłem. To chyba były te targi razem z Pawłem, czyli, mm, czyli Katowice. Mam te ładne, wypaśniejsze bardziej wydanie, um, bo jest ilustrowane. Więc mam kolejną książkę. Dalej to tak naprawdę są dwie książki, ale będziemy traktować je osobno. Jest to Przeminęło z wiatrem. To podobno nie jest tylko romans. I, i że to jest dość, nie że ciężkie, ale bardzo dużo osób bardzo pozytywnie się o tym wypowiada. Ja nie wiem, czego się tu spodziewać. Tak, kupiłam na chyba też booksale'u <laughs> miękka oprawa, twarda oprawa. Why? Nie było opisane, cholera jasna, no. No ale nieważne. No mam tak, jak mam. Przeczytam. Wiem, że mama chce też pożyczyć, więc um, na pewno się z nią podzielę. E, to nie jest najpiękniejsze wydanie, ale mam takie przeczucie, że to może nie do końca być to, co mi, mm, co mi siądzie, więc e, nie chciałam inwestować w jakieś piękne wydania za miliony monet, e, więc mam te. Ale y, one nie są takie zbyt duże. Na szczęście ta czcionka jest całkiem w porządku. Nie będę się zmęczyć. Ja myślę, że na przykład tego Kena Folletta, którego miałam do przeczytania, te Filary Ziemi, ja się go bardzo bałam, bo on ma okropną czcionkę. I śmiem twierdzić, że będę unikać, albo kupię sobie inne wydanie. Jest audio, nie wiem. Bo to tam będzie droga przez mękę przeczytać to. I tak wpisuję te, mimo że to jest całość, wpisuję osobno, bo one są bardzo okazałe, więc myślę, że byłoby trochę nie fair wpisać to jako jedno, więc dzielę to i to są jako... W ogóle ja policzyłam te książki. Dwa, trzy, osiem, dziewięć, dziesięć... Dobra, mam ich dwanaście. Okej, mam ich dwanaście, bo przez chwilę zwątpiłam w moją matematykę. Jestem humanistą, więc jakby... Mm, mm, mm. Zresztą pozdrawiam Sylwię, ona w sprawie matematycznych, liczbowych rzeczy u mnie na kanale zawsze trzyma rękę na pulsie. Jakbym się tak walła w liczeniu do dwunastu, bo to też się może wydarzyć. Dobra, idziemy dalej. Um, to chyba zosta- chyba book haul był przed tym filmem. Um, więc mam sto lat samotności i to też Agata. <laughs> Z BookMe, pozdrawiam. Um, ale nie, poza tym, że Agata się o tej książce wypowiadała, bo dostała w kalendarzu adwentowym takie bardzo ładne wydanie, ale ja jestem żyła i sto złotych to dla mnie za dużo za książkę, więc mam tą tańszą wersję. Um, I, e, I jeszcze chyba Psy tak się wypowiadał, już teraz nie pamiętam. Na pewno ktoś jeszcze, kogo oglądam, um, pozytywnie się wypowiada o tej książce. No i to oczywiście jakaś brudna się.
Była nówka. Białe strony, przetrwamy to jakoś. Yy, tu nie wiem, czego się spodziewać. Jest to w ogóle... To jest literatura piękna. No to to będzie... Albo to komuś siedzi, albo nie. Podobno. Więc i daję tu mechaniczną pomarańczę. Mm, mam te wydania. Ja wczoraj, wybierając tu sobie te książki, bo już wczoraj tu wybrałam i położyłam, bo widziałam, że dzisiaj przy pięknym świetle będę nagrywać. I zastanawiałam się nad tą książką i czytałam. Ja mam to wydanie, w którym są dwa tłumaczenia. Ja w ogóle nie wiedziałam o tym. Ja myślałam, że to jest po prostu jedna książka, ale tak naprawdę ja tutaj mam dwa tłumaczenia. Jest tutaj mechaniczna pomarańcza oraz nakręcana pomarańcza. Jeżeli jestem w błędzie, to mnie poprawcie w komentarzach, dobrze? Bo ja, ja błądzę w tych tematach, ja siedzę tylko z tym nosem w kryminałach i fantastyce, no i... Więc są tu dwie, dwie wersje tłumaczenia i podobno łatwiejsza dla nas jest do przeczytania nakręcana pomarańcza, bo ona jest tłumaczona chyba z angielskiego, czy ma wyrazy takie bliżej angielskiego, a nie rosyjskiego. To i tak jest podobno bardzo trudna językowo do przeczytania książka. Ona jest też podobno też mocna. E, więc chyba będzie logicznie i dobrze dla mnie, abym przeczytała tu z tego nakręcaną pomarańczę, a nie mechaniczną. Czy mówię dobrze? Czy coś jest nie tak? Bardzo możliwe. Idziemy dalej. Już sobie wziąłem. I tak. Tu mam, i ja powiem o nich obu, bo ja je kupiłam pod wpływem chwilowego impulsu na Booksale'u, dorzucając do koszyka, żeby było powyżej stówki za darmo <laughs> przesyłka. I tak, jak Oliver Twist oraz Charles Dickens, ja, laik klasyki, o, o tym słyszałam. O tym nie. Tu mamy Mikołaj Gogol i Martwe dusze. To jest też chudsze, więc jakby to, to jest może nawet i chudsze od portretu Goriana. Doriana. Goriana. Yy, tu nie jestem pewna. Wydaje mi się, że, że różne widziałam e, opinie. Tu jest bardziej klasyka i podobno początek jest bardzo, bardzo dobry i taki chwytliwy. Mm, a, a potem już jest trochę, trochę nudno. Zobaczymy. O młodym, mnie historie o młodych chłopcach chwytają za serce, tak jak mówię, dlatego zwiadowcy I love w ogóle i tego typu rzeczy, więc mamy dwie. Układam tu stertę. Jak grzmotnie, to byle nie na was na aparat. I ostatnia książka, bo jak się nie mylę, tak, ostatnia, Znachor. Też taki trochę klasyk. E, ja go kupiłam w ogóle na wakacjach. Już minęło pół roku, odkąd nie dotykam tej książki. <laughs> Więc myślę, że... A tu akurat jestem bardzo ciekawa. To jest gościu, który stracił pamięć, nie? A był chirurgiem, w wyniku której traci pamięć i nie ma pojęcia, kim jest. Wędruje przez wsie i mając się różnych przypadkowych prac. No, yy, więc to się wydaje być jedną w sumie z ciekawszych. Najbardziej jestem taka... Zain- w sumie każda z tych książek ma w sobie coś, co mnie naprawdę interesuje, więc moi mili, Piękne moje cacuszka. Wy już wiecie, jak będzie wyglądać. To może być lektura wymagająca w wielu przypadkach, w wielu tych książek. Ale nie bójmy się wyzwań. Tyle czytam, że czemuż by nie spróbować. Może poszerzę swe horyzonty w tym roku. Może tak, może nie. Ja w ogóle przepraszam, że ten film wchodzi w lutym, ale życie to życie. <laughs> On powinien wyjść na początku stycznia. Nie wyrobiłam się. Okej. Cel ilości książek na ten rok. sto. sto książek chcę przeczytać w tym roku. I się spytacie czemu? Bo ja przeczytałam coś koło sto czterdzieści książek. Czemu nie dam sobie większego celu? Ano dlatego, że to się wiąże z innymi zmianami, które nastąpią w tym roku najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej wracam w tym nowym roku. Kiedy to się wydarzy, nie wiem. Powiem tylko, że jest plan na to, więc jakby wracam na pracę na etacie. Mam już na tyle odchowane dzieci i mam pomoc jednych i drugich dziadków. A jak ktoś nie wie, to im dzieci są starsze, tym mniej potrzebują naszej uwagi i naszego czasu, a więcej naszych pieniędzy. Prawda, niestety, albo stety. E, I wiecie, jeszcze jedna wypłata w rodzinie to jest ogromna różnica, więc chcę, nie chcę, trochę też już chcę do ludzi, więc jakby to też nie tak, że o Boże, muszę iść do pracy. Właśnie nie, czuję taką energię, że, że se poradzę, że chcę, że coś nowego, do ludzi i to jest ten czas, kiedy, kiedy to powinno, myślę, nastąpić. Nie idę do pracy już, już, więc nie martwcie się. I chcę Was tylko zapewnić, że nie chcę rzucić YouTube'em. Wiadomo, że jeżeli pójdę do pracy, to czasu mi się skurczy. Sporo mi się skurczy czas. Więc moi mili, siłą rzeczy przejdziemy wtedy, obiecuję, że postaram się, aby jeden filmik w tygodniu był, bo też, że wtedy też mniej książek będę czytać, więc tych tematów do rozmów, do filmów też będzie mniej. Mimochodem. Mam nadzieję, że przetrwamy, bo na, najtrudniej będzie zacząć, zawsze tak jest. Strasznie mnie to przeogromnie, <laughs> to tyle siedzę w domu i tak miałam taką dogodność, że przy trzecim moim dziecku, bo naprawdę długo mogłabym, by mogłam być z Ignasiem w domu. Uważam, że to jest, to jest bezcenne. I jest mi przykro, że przy poprzednich dzieciakach nie mogłam tyle czasu spędzić z dzieckiem w domu. Wtedy mieliśmy inne warunki finansowo-życiowe i wtedy musiałam wracać do pracy, a teraz mogę. To jest, to jest ogromny komfort, moi mili. Dlatego też jestem w bardzo uprzywilejowanej sytuacji. Tak. I wracając do tego, czemu nie daję sobie więcej książek na, na ten rok? No właśnie dlatego, że może wrócę do pracy i tych książek będzie mniej, a nie chcę, żeby mnie to przytłoczyło. W sensie, jak nie przeczytam, to się kuźwa nic nie stanie, ale po co sobie od razu tak rzucać, nie wiem, dwieście czy sto pięćdziesiąt książek? No nie, bo może przeczytam pięćdziesiąt albo osiemdziesiąt, no nie wiadomo, tak? Daję sobie te sto, tak jak było rok temu i chyba dwa lata temu. Chociaż dwa lata temu, czy jeszcze wcześniej to było oszukane, bo ja potem mangę tam powrzucałam, więc mi wyszło sto. Nieważne. E, już wiecie, dalej.
Czytanki łanki, bez zmian. Ja przepraszam, jeżeli ja nie jestem tam super aktywną osobą, ale ja naprawdę sprawdzam, czytam. Pardon, przerwa techniczna była, więc czytanki łanki, daję Wam tam dużo luzu i jeżeli ktoś z Was tam ma ochotę pisać jakieś posty, nie powstrzymujcie się, niech to będzie też bardziej nawet dla Was niż dla mnie. Ja na pewno będę chciała uczestniczyć w każdej książce miesiąca, mam nadzieję, że mi się to uda. Pozdrawiam wszystkich oraz przede wszystkim proszę docencie i mm, napiszcie w komentarzach Lidia i serduszko, gdyż Lidia czuwa przede wszystkim nad wszystkim, co się dzieje na czytankach Łanki. Gdy się coś dzieje, ona mi przypomina i w ogóle święta kobieta, naprawdę. Dalej. Taki priorytecik na rok czytelniczy to jeszcze dokończyć serię. Zacząć bardziej czytać seriami, nie skakać tak strasznie, bo uważam, że trochę robię sobie tym krzywdę skacząc po seriach. I tu też nie mówię tak do końca, żeby dosłownie jedną po drugiej czytać książkę. Ja się potem trochę boję, że wy będziecie znudzeni, jak ja wezmę trylogię i całą trylogię przez pół miesiąca będę czytać i tylko o tym gadać. Tak mam trochę... Ale to mimo wszystko gdzieś jakby dążyć nie do ciągle nowych, nowych, a właśnie dokończać tę serię. Ale czy się uda? I don't know. Zobaczymy. Raz w roku robię mniej więcej taki filmik z rozgrzebanymi seriami. Zobaczymy, jak wielka sterta będzie tym razem. Dalej. Co do tego, co będzie na kanale, no to przede wszystkim dnia z życia, reading vlogi, T B R-y, podsumowania miesiąca, czyli to, co było. Jeżeli tylko się idą ferie zimowe, jeszcze chyba nie będę nigdzie pracować, więc liczę, że mamusia moja weźmie dzieci i będą maratony. <laughs> Taki jest plan. Więc fajnie było, jakby ten maraton był. Ale to też nie obiecuję, bo u mnie zrobić maraton to jest wielkie przedsięwzięcie. <laughs> Tak. I Paweł mnie zawsze wspiera, ale to tak jak mówię, najlepiej jest dla mnie, gdy dzieci nie ma, po prostu. I on, wiem, że one sobie siedzą u babci, są zadowolone, tam się, się rozpusta, gry i bajki i wszystko. Mm, a ja sobie po prostu siedzę z nosem w książce, to jest po prostu piękne. No ale tak jak mówię, nie zawsze to mogę, a ferie zimowe mhm, wychodzi na to, że się uda. Jaki tam jeszcze plan? Aha, ja chciałam powiedzieć jeszcze, bo chyba się tutaj akurat mm, zasmucicie, ale nie będę prowadzić reading journal, postanowiłam. Tak mi ten format nie siedzi i uważam, owszem, że wyszedł całkiem ładnie. Nie zrobiłam dwóch ostatnich miesięcy, wiem. Ale tak jak jeszcze robienie tego i nagrywanie już opanowałam, ale podkładanie głosu i w ogóle jakby, rozumiecie, wy oglądacie filmik, który ma piętnaście czy dwadzieścia minut, a ja go nagrywam godzinami, bo to wszystko jest potem w przyspieszonym tempie i ja wiem, ja też lubię oglądać takie rzeczy, ale jak widać, robić ich nie lubię. Nie będę się zmuszać, przepraszam. Jeżeli ktoś lubił mój reading journal, to tym bardziej przepraszam. Ja tamten notesik wezmę i będę sobie po prostu tylko notować. Zrobię sobie jedną stronę na dwa tysiące dwudziesty szósty i po prostu będę notować. Albo jak mnie najdzie, to sobie coś pokoloruję. Bo to wiecie, jak mnie tam raz w miesiącu na jakąś kolorowankę najdzie, Zuza ze mną tu usiądzie i sobie tak posiedzimy razem, spoko. Ale co dwa miesiące tak wielkie przedsięwzięcie, jak jest ten reading journal, a chciałam, żeby był ładny i taki, wiecie, no przepraszam, ale nie sprawiało mi to radości, więc Nie będę go robić. Już mówię tu ofem, żebyście wiedzieli, więc no okej. I tak się zastanawiam, co zrobić na dwa tysiące <laughs> subskrypcji, bo to tak małymi kroczkami idzie. dwa tysiące, wyobraźcie sobie, dwa tysiące ludzi. Oh Jesus. To będzie wydarzenie. Będziemy z Pawłem chyba imprezować. Nie wiem, i nie wiem, co zrobić. Na te, no bo na tysiąc było Q and A, no to jakby Q and A spoko mogę zrobić, bo to... Dajcie znać, co chcecie na dwa tysiące subskrypcji. Nie mam pomysłu. A to jest już naprawdę duża liczba. Okej, idziemy dalej. Rozmarzyłam się. No z takich prywatnych to wiecie, rozpoczęcie pracy. Bo tu już idziemy teraz tylko na prywatne jakieś takie plany, czy, czy to, co chcę, żeby się wydarzyło. Pyrkon. Idziemy na Pyrkon z dziećmi, to będzie po prostu, to będzie świetne. Ja to czuję, że będzie zajebiście. Czy będą jeszcze jakieś wakacje? No nie wiem, zależy ile wydamy na Pyrkonie. Chciałabym, żebyśmy trochę poćwiczyli z Pawłem, w sensie ruszyli dupy, bo plecy bolą mnie w ogóle. Ale to jakby każdy, nie? Na nowy rok chce ruszyć się i wprowadzić w życie aktywność i to wychodzi jak wychodzi. Więc tutaj nic sobie nie obiecuję. No nie. No i remont. Planujemy remonty. Ja bym chciała nową lodówkę. Chcieć se mogę. Większą. I planujemy zamianę pokoju dzieciaków. To też będzie większe przedsięwzięcie. Mamy jeszcze komunię w maju, więc albo to zrobimy po maju, albo przed majem, nie wiem. No musimy dzieciakom zamienić pokoje, żeby Zuza miała mniejszy pokój sama jako dziewczynka, a chłopcy będą mieć razem. Tam planujemy jedno biurko kupić, chłopakom chyba inne łóżka, plus odmalować, wiecie. I tak jestem zadowolona, że udało się jadalnię w zeszłym roku zrobić super, ten kolor, to jest takie moja bezpieczna przystań, naprawdę. Dobra, i to chyba są wszystkie tematy, które chciałam poruszyć w kwestii T B R-u, tego co ma być i co będzie. I sobie pogadałam. Teraz to muszę iść policzyć i nie chcę. Dobra, obstawiam. Obstawiam, że będę mieć czterysta książek nie przeczytam. Nie, to za dużo chyba. trzysta. Albo dwieście. trzysta. Hmm. Dobra. Tu już mam dwanaście <laughs> nieprzeczytanych. To już sobie zapiszę. Okej. To się odwlecze, to nie uciecze. Let's go. Eee. O, tutaj. Kawaler leniuchos przeszedł się z stołu. Ze stołu go wywaliłam po prostu. Musimy liczyć, Jacksonik. Będzie mi tu sznureczek żar. Zostaw mi to. To nie jest sznureczek dla ciebie. Widzicie go? Nie. Dobra, dobra. B, F. Lećmy tu. <laughs> Aha, jeszcze tak. Nie liczę Szoguna. W sensie książek Pawła nie liczę. O tak. Ja sobie zapiszę, których nie policzyłam, żeby potem ten Szogun nie.
Policzyłam pięćset razy, aż w końcu już nie wiedziałam, czy liczę policzo- przeczytane, nieprzeczytane. Masakra, po prostu masakra. Ogólnie mam książek, uwaga. Ah, to już będzie koniec tego filmu. Nieprzeczytanych na półce mam książek trzysta czterdzieści cztery. To mam zapas na trzy lata. Przeczytanych na półce mam dwieście sześćdziesiąt cztery. Z tym, że jak książkę przeczytam, a mi się nie podoba, to ją sprzedaję. Oddaję, jakkolwiek, znika z regału. Zatem na pewno przeczytanych jest więcej, tylko po prostu się iluś tam pozbyłam. Więc łącznie przeczytanych i nieprzeczytanych na moich regałach na dzień dzisiejszy, a dzisiaj mam koniec stycznia, to jest sześćset osiem książek. Mam na regałach sześćset osiem książek. Tak, więc moi mili, moim marzeniem by było, aby tych przeczytanych było więcej niż nieprzeczytanych na półce. Taki jest plan, taki mamy plan. Już wiemy. Nie będę mówić Pawłowi, ile jest nieprzeczytanych, bo mi nie pozwoli kupywać. Tylko tak jak mówię, no sporo ich czytam, sporo odstrzeliwuję. Policzymy zaś za pół roku, czy z tych trzystu czterdziestu czterech nieprzeczytanych będzie ich więcej czy mniej na regale. Postaram się, zobaczymy, bo nie daję sobie żadnych wytycznych do kupowania, do kupowania, więc postaramy się, moi mili, coś odstrzelić z regałów, coś przeczytać i mniej kupować. Jeżeli za pół roku się okaże, że ta liczba jest znacząco większa nieprzeczytanych, no to wróci ban. Okej, to było na tyle. Liczyłam to chyba z cztery razy. No, merdało mi się to okropnie, bo jak tak liczyłam, to już potem nie wiedziałam, czy, czy liczę przeczytane, czy nieprzeczytane. Więc każdy regał osobno po dwa razy, nieważne. Mam. To są rzetelne dane na ten moment. Dziękuję za uwagę. Dużo, niedużo. No tak jest. Więc cel na te pierwsze pół roku nowego roku, aby ta liczba się odwróciła, czyli było więcej przeczytanych niż nieprzeczytanych. Zobaczymy, czy się uda. Masakra.
Mogłam nie liczyć, byłabym zdrowsza. Tak na bank mam siwy włos więcej. <laughs> Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. A wy ile macie nieprzeczytanych książek? Moi mili. Bye.